Siema widzowie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem wam po raz kolejny, jak jest dziesięć najlepszych postaci w tej mecie. Po raz kolejny pojawia się ten film, chociaż był taki sam miesiąc temu, ale to z tego powodu, że kilka dni temu wleciał nowy balans i myślę, że po prostu powinniście wiedzieć, jakby jakie postacie są teraz lepsze. Od razu taki spoiler, jakoś bardzo dużo rzeczy się nie zmieni w porównaniu do poprzedniego miesiąca, ale ogólnie z postaci, które dostały buffy, żadna postać moim zdaniem nie dostała się do top dziesięć, ale za to kilka postaci podostawało nerfy i jedna z nich, między innymi Gale, teraz jest sporo gorsza i na pewno już jej nie zobaczycie w tym top dziesięć. No i jeżeli materiał się wam oczywiście przyda lub spodoba, możecie zostawić suba w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord. Nie ma już co przedłużać, myślę, że możemy przechodzić wpierw jeszcze do postaci, które się nie dostały do top dziesięć, ale też są naprawdę bardzo dobre. No i ogólnie jest sześć postaci, które uważam, że są naprawdę bardzo dobre, ale nie są na tyle dobre, aby być w top dziesięć. No i pierwsza z nich to jest Gus. Ogólnie Gus o, o, chyba dwa miesiące temu dostał bardzo sporego buffa na damage, jego damage poszedł z dwóch tysięcy do dwóch tysięcy dwieście czterdzieści na poziomie jedenastym i to naprawdę pomogło mu przede wszystkim sobie radzić na takie postacie po prostu agresywne albo tanki, ponieważ Gus miał po prostu wcześniej za słaby damage, aby sobie radzić na takie postacie, ale też oprócz tego teraz Gus, Gus może zabijać różne postacie na trzy ataki, w sensie, że więcej postaci niż wcześniej, co naprawdę bardzo mu pomaga. I też w sumie podobna postać, która też jest bardzo dobra, ale nie jest top dziesięć, to jest Piper. Mówię podobna, ponieważ i Gus, i Piper są snajperami. Wiem, że Gus ma rolę supporta, ale wiecie, ogólnie chodzi mi o to, że oboje mają daleki zasięg, oboje mogą być grani na e, otwartych mapach. No i co? No myślę, że nie muszę tego tłumaczyć. Piper to jest najbardziej podstawowy snajper, ale jest to naprawdę bardzo efektywny snajper i nie ma trochę co już więcej o nim mówić. I tutaj następnie przechodzimy do Gina. Ogólnie Gene jest naprawdę bardzo spoko postać pod kontrolę. Możliwe, że jest to najlepsza postać pod kontrolę, zwłaszcza na trybach knockout i bounty, ponieważ no przede wszystkim na knockoucie, jeżeli Gene ma pula, no to oponenci po prostu nie mogą grać agresywnie, chyba że ewentualnie mają tarczę Bustera i jak zauważą, że Gene używa pula, no to mogą użyć tarczy Bustera, aby jakby zdeflektować y, pul, pula Gina. Oczywiście nie każdy Gene trafi pula, ale jeżeli Gene jest dobry, no to za każdym razem jak ktoś gra zbyt agresywnie, no to on tego pula powinien trafić. No i też mamy Max, która jest bardzo dobra, kolejny bardzo dobry support, ale już trochę inny sposób niż Gene, ponieważ Max przeciwnie do grania jakby defensywnie, jest bardzo dobra pod granie ofensywnie. Przede wszystkim z takimi postaciami dobrze się Max e, łączy jak tanki, Sandy, Gale, Chester, ogólnie takie postacie, które są tankami i które mają też średni range, czyli właśnie no taka Rosa, Buster, Frank, Primo nawet, Nita, no takie postacie to po prostu już wymieniałem. I mamy jeszcze tutaj dwie postacie do omówienia. Pierwszą z nich będzie Buster, którego już wspomniałem dwa razy i przy Ginie, i przy Max. No po prostu Buster jest bardzo dobrą postacią pod teamplay. Teamplay mam na myśli, że po prostu pod granie drużynowo. Jest to naprawdę moja chyba ulubiona postać w grze, po prostu z tego powodu, jak ciekawie się nim gra. Buster to jest po prostu bardzo unikatowa postać w tym, co robi, ponieważ jest to jedyna postać, y, którą się gra w taki sposób, jak się gra. Jest on tankiem, oczywiście tak jak sporo innych postaci, ale po prostu żadnym innym tankiem nie gra się w taki sposób jak Busterem.
No i ostatnia postać, którą chcę wymienić, to Amber. Jak coś, kolejność jest całkowicie losowa tych sześciu postaci. Po prostu musicie zapamiętać, że wszystkie te sześć postaci są dobre, ale nie ma za bardzo znaczenia, która jest lepsza od której. No i po prostu Amber. No bardzo spoko midrange, no nawet bym powiedział, że trochę long range, ponieważ ma większy range niż większość midrange'ów, no wiecie, Amber ma zdecydowanie większy range niż między innymi Gale albo Nita, no i też ma bardzo spoko damage, jej ult jest też bardzo spoko pod kontrolę i ma dwa naprawdę mega dobre gadżety, więc dlatego uważam, że Amber jest też ba, ba, o, bardzo spoko. No i możemy teraz przejść do tych dziesięciu najlepszych postaci. Więc na dziesiątym miejscu mamy jedną z naj, no po prostu jedną z ulubionych postaci community, czyli Mortisa. No i powód jest dosyć oczywisty, dostał on niedawno bardzo broken hyperkę, jest to obecnie zdecydowanie najlepsza hyperka w grze. Oprócz tego też e, hyperka Maxi Franka są bardzo dobre, no ale jednak ta Mortisa zdecydowanie jest lepsza. Dostała ona właśnie kilka dni temu jakby nerfa na ładowanie, ale to dosyć mały, bo poszło z dziesięciu ataków na dwanaście ataków i nie ma to tak naprawdę zbyt dużej różnicy i Mortis na pewno nadal będzie bardzo dobry. I e, no wiecie, ogólnie Mortisem się bardziej grało jako last pick, ale no naprawdę sporo postaci można było kontrolować tym Mortisem i nadal bez problemu będzie można. A na dziewiątym miejscu mamy Angelo, no moim zdaniem jest to teraz drugi najlepszy snajper w grze. Mówiąc snajper, mam na myśli postać, która ma long range, ponieważ ta postać, która moim zdaniem będzie na pierwszym miejscu, tak naprawdę w, jest w klasie supportów, tak jak Gus, ale ma daleki range, no tak jak Gus, ale zobaczycie za chwilę, jaka to postać. No i Angelo, no myślę, że się nie dziwicie za bardzo, akurat jego hyperka jest dosyć średnia, z tego powodu, że naprawdę bardzo długo się ładuje, bo aż na dziewięć pełnych ataków, ale ogólnie wiecie, Angelo, no moim zdaniem jego najbardziej broken rzecz jest to, że jest on snajperem, ale ma on bardzo szybko, bardzo szybki movement speed. Jak sobie zobaczycie na każdego innego snajpera, no to ma zwykły movement speed, a nie wiem, dlaczego Angelo ma bardzo szybki, nie wiem, czemu Super to zrobił, ale też oprócz tego ten jego pierwszy star power jest mega spoko, jakby Angelo nie miał tego pierwszego star powera, to na sto procent byłby dużo gorszą postacią. No i na ósmym miejscu mamy postać, którą zgaduję, że os-, no spodziewaliście się pewnie, że Daryl będzie trochę wyżej, ale po prostu podobnie jak Mortis, nie można Darylem grać cały czas, ponieważ jest sporo jednak kontry na te dwie postacie, no ale po prostu i tak są bardzo dobre w kontrowaniu większości postaci, więc myślę, że rozumiecie, o co mi tutaj chodzi. Po prostu postacie, które można brać od razu, są lepsze niż te postacie, które można brać tylko pod koniec, czyli inaczej postacie, które nie mają tak naprawdę kontr albo mają pojedyncze kontry, są lepsze niż postacie, które mają wiele kontr. No jak chodzi o Daryla, no po prostu uważam, że jest on trochę lepszy niż Mortis z tego powodu, że lepiej się nim gra agresywnie i też można grać nim w, tak naprawdę na każdym trybie, bo można na grabie, można na hejście, aha, i tego nie mówiłem wcześniej, ale mówię to na każdym filmie z rankingu, że biorę pod uwagę tylko tryby trzy na trzy, głównie takie rankedy, ale bardziej to, co oglądam na mm, po prostu competitive poziomie, czyli e, no wiecie, e-sportowcy, jakieś turnieje, o to mi mniej więcej chodzi. No i po prostu, no Daryl jest lekko lepszy niż Mortis w tym, co robi, z tego powodu, że e, jest on dostępny na większej ilości trybów. No i na siódmym miejscu mamy Barleya.
I też chcę tutaj powiedzieć o czymś innym, bo ogólnie sporo osób, no nie, nie sporo, ale kilka osób w komentarzach mi mówi, że Dynamike to jest zdecydowanie najlepszy thrower. Widzowie, musicie się nauczyć, że jak gracie na tam sześćset, siedemset, osiemset pucharków i was Dynamike z krzaka zgadżetuje, to jest, to jakby jest wasz po prostu wasza wina, że tak do niego podchodzicie. Oczywiście y, może się zdarzyć, że Dynamike was trafia tego stuna pewnie nie raz, tylko po prostu zależy, czy on to trafi skillowo, czy po prostu sobie będzie stał w krzaku i trafi w was ten gadżet, jak wy po prostu zapomnicie, że on tam jest. Wy musicie po prostu zwracać uwagę, gdzie jest ten Dynamike. No i tak ogólnie jeszcze Dynamike jest po prostu dużo łatwiejszy do skontrowania i ma dużo gorszą kontrolę nad mapą niż taki Barley. Właśnie Barley niedawno dostał bardzo broken hyperkę, jest to na pewno top dziesięć hyperek w grze. Dosyć długo się naładuje, ale jeżeli się naładuje, no to może ona czasem zmienić po prostu przebieg gry, zwłaszcza na jakimś hotzonie, albo no nie powiedziałbym, że na gem grabie, ale po prostu myślę, że na hotzonie, na takim też ewentualnie gem grabie może to całkowicie zmienić wynik meczu i po prostu też moim zdaniem się bardzo przyjemnie gra Barleyem właśnie w taki sposób, jak jest to teraz. No i właśnie ten snajper, o którym wcześniej mówiłem przy Angelo, to jest Byron. Tutaj widzicie, że ma on klasę supportu, no ale jednak można na niego mówić snajper, skoro ma on long range. No i powód jest chyba dosyć oczywisty. On robi dobry damage, robi bardzo dobry heal, ma spoko drugi gadżet, bardzo dobry pod i zabijanie enemy i pod healowanie teammateów. Ma dwa bardzo spoko star powery, pierwszy przede wszystkim na takie toksyczne team compy albo pod konkretne postacie, na przykład pod Berego jest to bardzo dobra kontra, ale drugi star power też się czasem przydaje, na przykład jak w enemy jest postać, powiedzmy, że Eve, jak się wiecie, respią te dzieci Eve, no to jeden atak Byrona może zabić wszystkie trzy czy cztery, zależy jakiego gira używa Eve, w sensie czy ma mitycznego gira, czy nie ma. No i myślę, że możemy teraz przejść do top pięciu postaci, no i na piątym miejscu mamy Chestera. Ogólnie spodziewałem się, że Chester stanie się sporo gorszy po tych nerfach dwóch, które dostał, no ale jednak się okazało, że Chester nadal jest bardzo dobry, ale co mnie trochę zdziwiło, że w sensie w porównaniu do Gale'a, Gale bardzo mocno upadł, a Chester tak naprawdę został tak samo, więc jest to dosyć ciekawe, ale jakoś nie narzekam, ponieważ Chester nie był w mecie przez no ponad półtorej roku, więc trochę zasłużył chłopak, aby mieć tą swoją metę. No i no nie jest on jakiś bardzo toksyczny, dobra, nie, tak szczerze kłamie, on jest dosyć toksyczny w mecie, no ale możemy mu dać jeszcze chwilę, mam nadzieję, że już tak za miesiąc lub dwa miesiące go znerfią z powrotem, ale ogólnie powiedziałbym, że Chester to jest taka druga najbardziej uniwersalna postać, ponieważ jeszcze mamy cztery postacie do omówienia, jedna, e, która będzie na pierwszym miejscu, jest na pewno najbardziej uniwersalna w tej grze, a pozostałe trzy po prostu nie są jakieś super uniwersalne, ponieważ i trochę łatwiej się kontroluje niż Chestera, ale uważam, że są one trochę lepsze. No i na czwartym miejscu mamy Surge'a. Jeżeli pamiętacie lub nie pamiętacie, właśnie miesiąc temu na tym filmie e, mówiłem, że Gale, e, Chester i Surge to są trzy najlepsze midrange i mówiłem wtedy właśnie, że Chester i Gale to te dwa najlepsze i Surge jako taki trzeci, no stał się on lepszy z tego powodu, że dostał hyperkę, no ale teraz właśnie stał odwrót, bo Gale dostał spore nerfy, Chester dostał nerfy, a Surge właśnie dzięki temu też trochę dostał na plus. No i też oprócz tego Surge jest jedną z najlepszych kontr na Kenjiego, bardzo broken postać, do której za chwilę przejdziemy, no i po prostu Surge, no Oczywiście da się go kontrolować, ale tak naprawdę postacie, które go kontrują, nie są jakieś dobre w mecie, bo taki Spike to powiedziałbym, że jest chyba najlepsza kontra na Surge'a, a po prostu nie są za bardzo w mecie, więc trochę ciężko. Ruffs, okej, Ruffs jest już na pewno lepszy niż Spike, ale i tak nie jest on jakiś najlepszy, więc po prostu Surge jest naprawdę bardzo spoko. Może on skontrować bardzo sporo postaci, no i tak naprawdę jeżeli już sobie naładuje ten drugi level, no to będzie już dużo ciężej. I co może sporo osób zdziwić, mamy Larry'ego na trzecim miejscu. Sam nie byłem pewny, gdzie go dokładnie dać, czy może dać go na czwarte, czy na piąte miejsce, ale uważam, że Larry jest strasznie dobry, po prostu na każdym trybie, oprócz no oczywiście jakichś tam otwartych case'ów, może grać Larrym, nawet jako first pick. Po prostu Larry jest taki dobry, zdecydowanie najlepszy thrower przeciwko asasynom, bo wiecie, jak mamy takiego Sprouta, Tika, Groma, Dynamike'a, no to są bardzo łatwo kontrowani przez takie Mortisy albo po prostu jakieś konkretne tanki. Mamy też Willow, która sobie w miarę radzi na tanki, no ale nie jest jakaś najlepsza na takie inne postacie, na które po prostu są dobre tamte throwery. Barley tak samo sobie niezbyt sobie podołuje, bo nie ma sporego damage'a, ale właśnie Larry, on ma gadżet, który daje mu heala, on ma dwa star powery, które mu pomagają na takie asasynowe albo tankowe postacie, no i jego atak robi dwa tysiące osiemset damage'a oczywiście, jeżeli trafi dwa razy, to jest po prostu trochę crazy. No wiecie, jest różnica trafić, no dużo łatwiej jest trafić dwa razy ten pocisk Larry'ego niż dwa razy pocisk Barleya, no bo po prostu ten pocisk Barleya jakby dłużej się ładuje ten długi hit, je-, ten drugi hit, jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi, ale po prostu Larry jest bardzo dobry z tego powodu, że bardzo ciężko się go kontruje. No i co? Teraz mamy top dwa. Myślę, że możecie już zgadnąć, jakie dwie postacie będą, bo oczywiście są to dwie najnowsze postacie. Na drugim miejscu postanowiłem, że dam Kenjiego. No nie dałem e, go na pierwsze miejsce, ponieważ uważam jednak, że postać na pierwszym miejscu jest bardziej uniwersalna. Może, że Kenji jest trochę bardziej broken, ale po prostu z tego powodu, że łatwiej się go kontruje niż postać na pierwszym miejscu, no to jest on e, trochę słabszy i nie będę chyba więcej nic mówił, bo sami sobie zdajecie sprawę, czemu Kenji jest broken, bo tak naprawdę jedynie nie można nim grać na otwartych heistach, ale i tak tam czasem widziałem, że ludzie grają. No i na pierwszym miejscu oczywiście mamy Szczura, który jest tutaj na mitykach i też tego nie będę tłumaczył. Dostał on niby dwa nerfy, ale nadal jest zdecydowanie najmocniejszą postacią w grze. Przynajmniej nie jest taki broken jak na przykład Larry, gdy go dodali, albo Angelo jak go dodali. No ale i tak jest to na, na pewno teraz najlepsza postać w grze. I no i w sumie to tyle. Jeżeli wam się przydało, to możecie coś napisać miłego w komentarzach i widzimy się w następnym filmie. A, jak coś jutro lub pojutrze będzie film z dziesięciu najgorszych postaci. To tyle i siema.